Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktor i słuchacze, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj w każdym przemówieniu można było usłyszeć, a także podczas mszy świętej, właśnie tę wdzięczność rolnikom za ten trud, za to, że chleba powszedniego nie brakuje nam na co dzień.
Tak jest.
To jest właśnie ten główny cel tego spotkania.
No myślę, że tak, to jest, to taka jest nasza tradycja, że się odbywają w różnych wymiarach, w różnych miejscach uroczystości dożynkowe. I myślę, że też jest ważne, żeby tak ze szczebla rządowego wyrazić tą wdzięczność. Ja się cieszę, że to w naszym województwie druga edycja takiej uroczystości, bo jak przypominałem, w zeszłym roku taka uroczystość odbywała się na terenie województwa lubelskiego. Ma miejsce. Cieszymy się z obecności pana premiera, ministra rolnictwa, ministra edukacji, wielu innych jeszcze ministrów, przedstawicieli parlamentu, bo myślę, że to jest i wyraz uznania dla rolników w ogólności, ale myślę, że i dla naszych podlaskich rolników, którzy przecież tak wiele zdziałali na przestrzeni e, tych ostatnich lat, dziesięcioleci można powiedzieć, kiedy były różnego rodzaju niepokoje i związane z koniecznością dostosowania się do warunków unijnych. E, mamy te rolnictwo przecież oparte na gospodarstwach rodzinnych, ale gleby u nas są raczej słabe, stąd też e, tak piękne przystosowanie się do tych nowych wyzwań poprzez chociażby e, przewartościowanie się na, e, przekierunkowanie się na tą hodowlę bydła mlecznego i tutaj ogromne sukcesy, sukcesy tej pracy zespołowej i indywidualnej, bo przecież mamy te czołowe spółdzielnie w wymiarze ogólnopolskim, nawet niektóre się kuszą już o wymiary europejskie czy światowe, ale przecież to jest wszystko powiązane na tym ruchu spółdzielczym, na takiej kooperacji między tym zakładem przetwórstwa a hodowla, hodowcami.
Ale to spotkanie tutaj w Kolnie to oczywiście okazja do świętowania, okazja do podziękowania rolników, ale też myślę, że możliwość, jeśli chodzi o tych rolników, o porozmawianie i z przedstawicielami rządu, i z premierem, bo jest ten bezpośredni kontakt, właśnie teraz premier rozmawia tutaj, też o problemach, no bo nie uciekniemy od problemów, od A S F-u, od suszy, prawda?
Tak. Problemy są oczywiście te wywołane, no zresztą rolnictwo jest tą dziedziną najbardziej jakby narażoną i wrażliwą na te różnego rodzaju oddziaływania klimatyczne. A ostatnio mamy te problemy z suszą, z niedoborem wody w glebie. To, co się odbija później na tej produkcji roślinnej i zwierzęcej, bo jedno z drugim jest e, związane. Ale myślę, że też jest ważny taki aspekt, po pierwsze docenienia wagi rolnictwa w naszej gospodarce, w naszym życiu społecznym. Też trzeba pamiętać, że obszary wiejskie to oczywiście produkcja rolnicza, choć nie tylko. Trzeba pamiętać o tym, że ludzie na wsi nie tylko pracują w rolnictwie, pracują w usługach, pracują w szkolnictwie, pracują e, w jednostkach kultury, w wielu różnych dziedzinach. E, I my jako tak z pozycji trochę miasta patrzymy na tą wieś sielską, gdzieś tak przy granicach e, naszych miast, w których czasami się urodziliśmy, bo miło jest wokół natury mieć dom, e, taras, e, e, żeby zwierzęta gdzieś tam urozmaicały, ptaszki nam śpiewały, żeby było świeże powietrze, ale to również te obszary wiejskie, na których musimy podchodzić tak e, do rozwoju e, całościowo.
Taras i słońce.
Musi być dobra szkoła, musi być dostęp do lekarza, musi być dobra droga.
Między innymi po to, co słyszeliśmy też w przemówieniach i premiera, i ministra rolnictwa i rozwoju wsi, by młodzi ludzie ze wsi nie wyjeżdżali.
Tak, to jest też, ale trzeba im zapewnić dobre warunki, tak żeby mogli myśleć spokojnie o przyszłości swoich dzieci, o swojej stabilizacji zawodowej i powiedziałbym społecznej.
Stworzyć warunki.
I myślę, że ja jestem reprezentantem rządu, który dużą wagę kładzie właśnie na ten całościowy rozwój. A też trzeba pamiętać, że trzeba ten rozwój również w wymiarach i powiedziałbym takich terytorialnych realizować. W tym układzie wieś-miasto, ale w układzie Polska Wschodnia, inne tereny. Stąd też cieszę się, że te dzisiejsze święto, podkreślamy, że jest ogólnopolskie, ale oczywiście z racji tego, że odbywa się na terenie naszego województwa, tutaj konkretnie w Kolnie, pewnie rzuca taki pryzmat poprzez podlaskie rolnictwo, poprzez nasze i osiągnięcia, a czasami bolączki, e, które trapią naszych mieszkańców.
I trzeba o nich mówić, trzeba je artykułować, ale przede wszystkim dzisiaj świętujemy.
Ale dzisiaj jest też święto i dlatego tej, temu świętu powinna e, towarzyszyć no i refleksja, i takie pogłębienie e, tego zastanowienia, ale i radość, radość z tego, co się osiągnęło i z takiego, z takim optymizmem, żeby patrzeć w przyszłość.
Tak. I cieszymy się z tego. I dziękujemy.
A były deklaracje, że rząd będzie wspomagał ten obszar naszego życia i gospodarczego, i społecznego.
Dziś świętujemy, dziś dziękujemy rolnikom, a ja panu dziękuję bardzo. Wojewoda podlaski Bohdan Paszkowski.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Białystok.